Dzień dobry. czternastego lipca. Nie wiem, piątek? Piątek. Jestem w Adamowie koło Starachowic. U mojego kuzyna i jego żony, nie, kuzyna Pawła i jego żony Eweliny. Ach. Jeździłem tutaj dawniej na wakacje, ale to było chyba trzydzieści pięć lat temu. Przejeżdżałem obok, także no musiałem wstąpić. No i co? Słoneczko wstało. Kawka. Kurczę, czy będzie widać. No nie, że wam pokazuję ten palec, to znaczy pokazuję go. O, widać trochę, ale nie w tym sensie, nie wiem. Zaczynam y, tracić... Co? Kurde, no brakło mi słowa. Przestaję uważać trochę. Tak, y, robiłem kawę i no, grzałem sobie na palniku, na kuchence w kubku tym metalowym kawę. Zagotowała się woda i nie wziąłem nic, żeby jakieś chusteczki czy coś tam, żeby wziąć ten kubek i złapałem gorący. Kurde, i oparzyłem palec. Jak cholera. I to metalowe to się nagrzało. No, trzeba uważać pod koniec. No co się traci? Czujność, o. Coś takiego, o to mi chodziło. I złapałem za gorący kubek. No to na gazie, to akurat, no czerwone nie było, ale mm, niedobrze. Więc dzisiaj w planie jest dojechać do Tarnobrzega. dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. Dobra. To tyle. Zobaczymy się później. O, to żegnamy kolejny zalew Brodnicki. Chyba tak on się nazywa. Jechaj panie, jechaj, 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 jechaj. Tutaj mamy początek.
Tutaj rzeka, nie wiem, kamienna chyba. Wpada. Tam wędkarze oczywiście. Mogłoby tu nic nie jechać przez jakiś czas, bym sobie nagrał trochę, ale cały czas jadę. O, ryba chodzi, widać. Tu pamiętam, tu szczupaki się łapało. Ileś tam lat temu. A tutaj mamy, oj, te barierki jak zwykle. A on tam się ciągnie jeszcze w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, aż z trzy cztery kilometry pewnie. Dobra, jedziemy. Dzisiaj mam zaproszenie koło Sandomierza, koło Tarnobrzega. Stale miejscowość. O, rybka chodzi, widać. Widać na wodzie. Tam jakaś łódź. Dobra, jedziemy. Szkoda czasu, osiemdziesiąt cztery kilometry dzisiaj do przejechania, ale widzę, że ciepło się zaczyna robić, także trzeba gonić. Kamienna rzeka. O, nie wiem, czy widać. Fajnie. To nic, to do następnego razu. Nie będę wyciągał telefonu, a ja podjazd pod górkę, ale tutaj po prawej stronie,
Za sto trzydzieści metrów na skrzyżowaniu podążaj prosto na Kościelna.
jak pamiętam, byłem raz z Gackiem i z Małym, byliśmy tutaj pod namiotami nad tym zalewem. I tu już była taka dyskoteka po prawej stronie na samej górce. A cholerny wyjazd, jak ja tu ruszę potem. Kurwa, muszę się wpieprzyć aż na drogę, bo nie wyjadę, jeszcze stop jest.
Na tym skrzyżowaniu podążaj prosto na Kościelna.
Ajajajajaj, dobra, i tu żeśmy pili wino z celestynką gazowaną, czy tam z wodą mineralną. A może wyjadę, dobra, tu się wypłaszczę. Świętokrzyskie, Świętokrzyskie, zaczynają się górki. Zobaczymy, czy dzisiaj zrobię na litajmach siedemdziesiąt kilometrów. pięć minut roboty z tym przekładaniem tych akumulatorów, ale nie lubię tego cholernie robić, nie wiem czego. Wczoraj zrobiłem, o też po górkach jeździłem trochę, miałem drogę przyblokowaną, bo był remont, był zakaz, ale wjechałem oczywiście, bo ja nie pojadę pod zakaz, znaczy zakaz, bo zakaz ruchu był, bo remontują drogę. No i przejechałem prawie całą tą remontowaną drogę, ale okazało się, że mi dwadzieścia metrów brakło do końca, bo tam był rozścielacz i, i kład masy. I trzeba było wracać trzy kilometry. A burza z tyłu szła, także o, takie ryzyko było. Wcześniej mi się pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów wczoraj udało, bo też był zakaz, ale pojechałem. Pan mówił, że można jechać, to, to pojechałem, ale też pod zakaz. Także zobaczymy, ile dzisiaj walniemy. Czy walniemy te siedemdziesiąt kilometrów?
No pewnie nie, chociaż tak szczerze mówiąc, to nie zauważyłem dużej różnicy, czy ja jadę pod górki, czy, czy ja jadę z górek. No to ta różnica może w kilometrach to być tam, to, nie wiem, pięć, cztery kilometry w, w zasięgu. No nie miałem jeszcze jakichś takich bardzo dużych, ale zobaczymy. Wczoraj miałem taką sytuację, myślałem, że nie podjadę pod górę. Jak ze Strachowic wyjeżdżałem ulicą Iłżecka się nazywała. Jak zobaczyłem tą górkę, niedługa taka z, z dwieście metrów, może z trzysta, ale jak ją zobaczyłem z dołu, to myślałem, nie podjadę, ale a już nie było czasu zawracać nawet. Jakby ona jeszcze była, miała z pięćdziesiąt metrów, to albo bym coś spalił, albo, albo bym się zatrzymał pod samym szczytem i nie byłby problem. Jeszcze jest awaryjny hamulec tarczowy, ale wiadomo jak to jest. Nie wiadomo, co by się mogło wydarzyć. Jeszcze jakby nie było ruchu, to jakoś bym tam wykręcił i zjechał na dół, a gorzej jakby samochody jechały. Dobra, jedziemy.
Następnie podążaj prosto.
Ach, musiałeś się odezwać, bo jakby to było bez nawigacji. To już tradycja taka. Piękne niebo. Błękitne. Coraz bliżej domu. Jeszcze dwa ładowania albo jedno wystarczy. Zobaczymy.
Kontynuuj prosto wzdłuż szeroka.
Hu, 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 nieciekawa sytuacja była. Przed chwilą. Kurde, te, te bąki takie u nas się nazywają to, ale nie o tym chciałem mówić. Tak atakują, że był dziewięćdziesiąt stopni zakręt i góra taka, o ja, strasznie stroma była. I nie zdążyłem się rozpędzić. I w połowie chyba mi obcięło, dwa razy mi wyłączyło prąd. Chyba mi B M S w akumulatorze odłączyło. Także nie wiem, ile tego prądu tam poszło. Także te dwa razy musiałem wstawać. Ale pomalutku, pomalutku. Nie całą mocą. Także delikatnie na połowie gazu poszło pod górę, ale no kurde, nieciekawie było. Pierwszy raz taka sytuacja mi się zdarzyła. To kieleckie, jakie tu są dziury. Góry. No, to ciekawe. I te kurde wszechobecne owady. Nie idzie uciec przed tym. Dobra. Jadymy dalej. O Jezus. Strasznie. O, to tak na szybko. Mamy zamek Krzyżopiór. Tak się nazywa. Ruiny, ale nawet w takim dobrym stanie. Słyszałem o tym zamku. Krzyżopiór. Nie wiem, to jest w miejscowości chyba Ujazd. Fajnie to wygląda. Z tej perspektywy.
Średniej wielkości, ale się tu musiało dziać. Dawniej. Powiem wam, że tutaj to jeszcze lepiej wygląda z tej, z tej perspektywy, bo jeszcze widać te dolne mury, także zajebiście. O, przekląłem. O, tutaj, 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 no. Całkiem okazałe. Ciekawe, czy tam można wjechać. Zobaczę, spróbuję tam podjechać bliżej. Chociaż dzisiaj mnie trochę czas goni, ale sprawdzimy. I coś do jedzenia trzeba znaleźć. Jeszcze mi się trafiła przeprawa promowa. A kurde, dojechać tu po tych płytach to... To ja się pytam, gdzie jest na Wiśle woda? Na Wiśle nie ma wody. Susza. Dobra, poczekamy. Z prawej strony coś jest. Bokami to nie bardzo. Dobra. Dobrze, że w drugą stronę jest krócej, tych, tych płyt nie ma. O Jezu. Dobra, posiedzimy na słońcu. Nie wiem, ile on tam będzie stał, ten prom i czekał. Ja pierdzielę. Dobra, tyle. Nie szło dojechać tu szybciej, żebym był na drugiej stronie, bo rowerzyści mnie minęli i pojechali, już są na drugiej, a ja tu jeszcze. Jeszcze po tej. A to taki mały pewnie na jedno auto. Dzień dobry. Podobno cicho mówię. Bo tak już mówię, nic na to nie poradzę. Głośniki trzeba kupić, mocniejsze. Albo słuchawki na uszy. Będzie słychać. Albo do laryngologa trzeba. Wyjechałem w miejscowości Stale od Mateusza, który mnie zaprosił. Dzięki, Mateusz, za grilla, za piwko i za gościnę. O, za prąd i za miejsce noclegowe. Na posesji oczywiście. Uff. Mam pewien za, w zanadrzu chytry plan. Zobaczę, czy się uda wykonać, czy nie, bo na razie się świetnie czuję, ale zobaczymy, co będzie po sześćdziesięciu kilometrach. I trzydzieści cztery stopnie zapowiadali na dzisiaj. Także może być nieciekawie.
Aha, ktoś mi napisał, że za cicho i jak? To opowieści czy coś tam. Coś w tym stylu. No bo nic nie ma, a tam gdzie chcę wjechać i iść pokazać coś, to nie mogę wjechać po prostu, bo co mam drogę nagrywać? Proszę siąść na wózek ręczny albo elektryczny i spróbować gdzieś wjechać w jakieś ciekawe miejsce sobie, nie wiem, zamek. Tak jak byłem tam w tej głównej siedzibie Wehrmachtu. Nie da, tam gdzie jest ciekawie, nie da się po prostu wjechać. Także wybaczcie, nic ciekawego już nie będzie, bo, bo nic nie ma. Dobra, to tyle, na razie, do zobaczenia. Dzień dobry. <clears throat> No i zrobiłem ten myk, o którym... Odwinąłem ten numer, o którym mówiłem rano. Muszę tak bliżej, bo wiatr wieje. Walnąłem sto pięćdziesiąt kilometrów z Tarnobrzegu do, do domu. Nie wiem, czy będziecie słyszeć, bo wieje wiatr. No i co? Zostało mi jakieś pięć kilometrów do domu, także na tym się ta przygoda kończy. Ten serial. Już nie będę was zanudzał. Co niektórych. Także, a może coś nowego się wykoci, kolokwialnie mówiąc. Także dziękuję wszystkim, którzy byli ze mną. Panie Zbysiu, dzięki. Zwłaszcza, bo najbardziej się pan udzielał. Ach, Zbyszek, przecież my na ty jesteśmy, kurczę. Także nic, trzymajcie się. Do zobaczenia być może kiedyś jeszcze.